Witajcie. Zwierzęta nigdy nie przestają nas zaskakiwać. Czasami nawet wydaje się, że nic o nich nie wiemy. Uważamy je za głupie stworzenia, którymi kieruje jedynie instynkt. Czy tak naprawdę jest? Gorylica o imieniu Koko mieszkała w rezerwacie dla małp w Redwood City w Kalifornii i była jedną z najmądrzejszych małp człekokształtnych na świecie. Biegle władając językiem migowym, używała ponad tysiąca słów, a ponadto rozumiała ponad dwa tysiące słów mówionych w języku angielskim. Poza tym Koko uwielbiała dzieci, lecz niestety nie mogła mieć swoich. Opiekunowie zauważyli jej zainteresowanie lalkami, dlatego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku podarowali jej kotka. Niestety zwierzak zginął w wypadku. Koko płakała potem przez wiele dni i na wszelkie próby pocieszenia odpowiadała w języku migowym: kot zasnął. Gdy ta ogromna i dość przerażająca dama skończyła czterdzieści cztery lata, opiekunowie postanowili podkreślić doniosłość wydarzenia i zrobić jej wspaniały prezent. Frances Patterson, trenerka Koko, zauważyła, że gorylica często powtarza słowo dziecko i postanowiła, że najlepszym prezentem na jej nadchodzące urodziny będzie nowe zwierzę. W dzień urodzin Koko zaprezentowano pudełko z kociętami, a małpa sama mogła sobie wybrać zwierzaka. Koko dokładnie obejrzała maluchy i wybrała dwa z nich. Patrząc na łapy gorylicy i znając niesamowitą siłę tych zwierząt, ostrożność, z jaką Koko traktowała maleństwa, może tylko wzruszać. Delikatnie wzięła ona w dłonie jednego z nich i poprosiła opiekunów, aby posadzili jej go na głowie. Oba kocięta szybko przyzwyczaiły się do swojej dziwnej matki i bardzo się do niej przywiązały. Koko uwielbiała głaskać maluchy, otaczała je czułością i troską, chętnie się z nimi bawiła i czuwała nad ich bezpieczeństwem. Zachowywała się jak troskliwa mama. Legendarna Koko urodziła się czwartego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku w San Francisco i większość życia spędziła w Woodside w Kalifornii. Zmarła we śnie rankiem dziewiętnastego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku. Kolejna, niezwykle zabawna historia zdarzyła się w jednym z afrykańskich rezerwatów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku w Kamerunie utworzono fundację Ape Action Africa, której główną misją jest ratowanie pokrzywdzonych przez ludzi naczelnych. Obecnie na terenie rezerwatu żyje około trzystu małp. Wśród nich wyróżnia się grupa zachodnich goryli nizinnych, na czele której stoi samiec alfa o imieniu Bobo.
Bobo jest jedną z pierwszych małp, które trafiły do rezerwatu. Uratowano go właśnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, gdy był jeszcze dwuletnim maluchem. Małe gorylątko straciło matkę z winy kłusownika. Obecnie Bobo jest przywódcą stada, w którego skład wchodzą jeszcze trzy samice i trzy samce. Młodsze samce, Kibu i Nkamum, przez pewien czas próbowały walczyć o przywództwo, ale lider stawiał tak stanowczy opór, że później już żaden z nich nawet nie próbował kwestionować pozycji Bobo. Nikt by się nie spodziewał, że taki silny macho mógłby zaprzyjaźnić się z kimś pięć razy mniejszym od jego dłoni, ani że goryl będzie się z takim maluchem obchodził ostrożnie i czule. Być może ze względu na to, że Bobo praktycznie całe życie spędził z dala od warunków naturalnych, nie wygląda on na typowego przywódcę. Goryl ma łagodny charakter i dobre serce. Opiekunowie nazywają go nawet poczciwym olbrzymem. Niedawno doszło do incydentu, który po raz kolejny uzasadnił taki przydomek. Każdego ranka strażnicy rezerwatu robią obchód, aby sprawdzić samopoczucie swoich podopiecznych. Tego dnia opiekun Bobo zauważył, że goryl chowa coś w dłoni. Po chwili okazało się, że Bobo bawi się z malutkim galago. Galago to małe zwierzę z rzędu naczelnych. Długość ciała dorosłych osobników waha się od jedenastu do czterdziestu centymetrów, a masa od pięćdziesięciu gramów do półtora kilo. Małpiatki te są aktywne nocą, rzadko więc można je zobaczyć w ciągu dnia, tym bardziej taka relacja jest wyjątkowa. Według Elisy O'Sullivan z Ape Action Africa maleńka małpiatka najprawdopodobniej sama weszła do zagrody naczelnych. Przyjacielski Galago wcale się nie bał Bobo, skakał po nim, zeskakiwał na trawę i znów wracał do goryla. Wkrótce inne małpy również zainteresowały się zwierzakiem swojego przywódcy. Członkowie stada Bobo byli bardzo zaciekawieni nową maskotką, zwłaszcza ukochana lidera, Avishag. Ale Bobo trzymał wszystkich na dystans, tak aby nikt nie przeszkadzał jego nowemu przyjacielowi. Mały Galago chętnie bawił się w ramionach Bobo, co chwila zeskakiwał na pobliską trawę i ponownie wracał do Bobo. Czytamy na stronie rezerwatu. Bobo bawił się z maleńką małpiatką blisko dwie godziny i wiedział dokładnie, gdzie ją odstawić. Gdy zabawa dobiegła końca, Bobo wstał i ostrożnie odniósł nowego przyjaciela na drzewo, powiedział personel rezerwatu w Mefu. A nasza kolejna historia miała miejsce w Stanach Zjednoczonych.
Gladys urodziła się w zoo Gladys Porter w Teksasie. Młode tych małp zwykle pozostają pod opieką matki co najmniej przez siedem miesięcy. Tym razem matka odrzuciła noworodka. Dlatego gorylątko przewieziono do ogrodu zoologicznego w Cincinnati, aby je tam karmić sztucznie przy pomocy matki zastępczej. Rolę tę odgrywali pracownicy ogrodu zoologicznego. Opiekunowie wzięli Gladys pod swoje skrzydła. Opiekowali się nią przez całą dobę. Karmili osiem razy dziennie, również w nocy. Ale człowiek nawet w kosmatym przebraniu nie może zastąpić prawdziwej gorylej matki. Nie będzie umiał nauczyć niemowlaka niezbędnych małpich nawyków. Dlatego postanowiono poszukać dla Gladys przybranej matki. Chwila spotkania Gladys z nową mamą była bardzo ekscytująca, ponieważ nikt nie wiedział ani jak zachowa się mała, ani jak dorosły goryl. Kiedy doszło do poznania, Gladys odstawiono już od mleka. Bardziej chodziło o to, by mała spędzała czas z kimś dorosłym. W ogrodzie zbudowano ścianę z otworem, przez który mogła się przedostać tylko malutka małpka. Starannie obserwowano, czy Gladys zbliża się do przyszłej mamy, czy też się jej boi, oraz czy reakcja dorosłej gorylicy nie będzie agresywna. Wszystko jednak potoczyło się doskonale. Nowa matka przyjęła małpie dziecko jak własne. Gladys pozostanie u boku matki zastępczej przez następne trzy cztery lata, ucząc się od niej niezbędnych umiejętności. Jak widać, goryle są miłe i opiekuńcze, choć z wyglądu budzą grozę. Prawdopodobnie widzieliście na filmach małpy bijące się w klatkę piersiową. Po co one to robią? Naukowcy z Niemiec i Stanów Zjednoczonych odkryli, że samce goryli biją się w klatkę piersiową, aby powstrzymać nadchodzący konflikt, a nie prowokować go. W ten sposób demonstrują przeciwnikowi rzeczywiste rozmiary i sprawność bojową. Aby dokładniej zbadać zachowanie goryli, naukowcy spędzili w Parku Narodowym Wulkanów w Rwandzie ponad trzy tysiące godzin na obserwowaniu tych zwierząt. Badacze przeanalizowali nagrania dźwięku uderzeń w klatkę piersiową. Okazało się, że większe goryle wytwarzały niższe częstotliwości. Ponieważ dźwięki o niższej częstotliwości przenoszą się na większą odległość, duże zwierzę można usłyszeć z daleka. Dzięki temu małe samce wiedzą, że nie powinny wchodzić w konflikt. Naukowcy zasugerowali również, że uderzeniami w klatkę piersiową samce mogą wabić samice. I to wszystko na dziś. Piszcie swoje opinie o dzisiejszym odcinku w komentarzach. Łapki w górę i udostępniajcie nasz filmik znajomym. Do zobaczenia wkrótce.